Siema, dzisiaj dziadu wymyślił ćwiczenia sertu, więc zrobiliśmy tam jakieś ćwiczenia 3, 4 i możecie zobaczyć. I zrobiłem nowy kanał, w sumie to stary był kanał, ale będą tam się teraz pojawiać może skróty ze streamów, planuję przynajmniej tak, może jakieś inne gierki też, więc link macie w opisie i zapraszam do oglądania tego odcinka. No i o 16 jest odcinek na drugim kanale. Powtórka ze streama z wczorajszego, jak zostaliśmy <laughs> saperami, więc jest co oglądać, jest śmiesznie. Zapraszam.
Weź się ten, bo tak chociaż rozłożymy, żeby to wszystko już było wiadomo, no nie?
Jednym team liderem będziesz ty, Rudy, a drugim będzie Perła.
Jestem,
Dobra. Dobra, to tak.
I zaraz się podzielimy, jak pojedziemy.
To tak, plan taktyczny, no nie, no to tak. Albo dobra, podejdźcie bliżej, podejdźcie. Panowie, zapraszam, zapraszam.
Jest 10, przecież Perła nie wszedł jeszcze na radio.
Aha.
Jakie radio?
Ja tamtego chciałem ci ogarnąć, Zakoliego.
A Zakoli nie jest w żadnej jednostce specjalnej?
Jakie radio?
No to nie, oni... 91. I podjeżdżacie sobie w ten sposób, nie? Pierwsze co robimy, to robimy tak, że Helka wylatuje teraz z Mission Row. Zaraz sprawdzimy gotowość pozorantów. Medyk, kurwa, ustawiasz się w jakimś takim miejscu, żeby było bezpiecznie dla ciebie. Nie w środku akcji, jak to lubicie sobie
Żeby nie dostał też w razie czego.
Halo?
On też jest na czerwono.
Teraz tak, najważniejsze.
My już się rozstawiamy, więc możecie powoli tu jechać.
Dobra, zaraz wyjeżdżamy.
Git, to my się rozstawiamy.
Dobra, to Helka może już powoli podnosić się Helka. Leci już na helipad.
Dobra, Ja nie przyjmuję tego. SV-ki. Kto przyjmuje SV-kę? Stąd dziadek nie przyjmuje i Sierpień nie przyjmuje.
SV-kę przejmie sobie Benzer, bo ma DLC na SV, ale nie ma DLC na kaski.
Aha, spierdalaj.
Dobra, pierwszym Davidem jedzie sobie Rudy. Rudy jedzie z rozpoznaniem. I z Rudym jedzie Łobuz, Opelson i Messi. Nie, przepraszam. Z Rudym jedzie Sierpień, Messi i Łobuz. A ja jadę z Perłą, z Benzerem i z Opelsonem.
Dobra,
Ty już możesz jechać na Motel Sandy.
Jedziemy już tak normalnie, czy jeszcze się ustawiamy?
To jest Motel Sandy, tam gdzie są bezdomni.
10, 19 działka i wejdź sobie na radio 91 do nas.
Jedziemy tak normalnie, normalnym jeszcze furką, czy od razu już unmarketem?
Jedziemy od razu tym. Jedziemy... Czekajcie, ja wam wyjmę.
My jedziemy SRT-kiem.
Wsiadać do mnie.
Nie jedziemy tymi furami. Jedziemy kurwa operacyjny. Nie było żadnej informacji o VIP-ie. Czy jest informacja jakaś o VIP-ie SV?
Mówię.
Nie słuchajcie.
Do Heli, czy wiadomo, w jakim miejscu znajduje się VIP, czy jest na niego widoczny?
Było mnie słychać?
10-3, brak na VIP.
Teraz było.
10-4.
Prawdopodobnie możliwe, że znajduje się w budynku od Panorama Drive, ponieważ jest tam ustawiona większość napastników.
David, zatrzymamy się na lotnisku Sandy i będziemy stamtąd podjeżdżać na cichutko. Dobra, wszystkie Davidy wiedzą, od której strony podjeżdżają?
Od której my podjeżdżamy?
Podjeżdżamy od lotniska. My podjeżdżamy od lotniska, oni podjeżdżają od tyłu.
Bo jak ja...
David 1 gotowy?
Gotowy.
David 2 gotowy?
Gotowy.
Eagle gotowy?
Ready.
Gotowy.
Dobra, w takim razie podjeżdżamy.
No ja wiem, czy mnie słychać, nie, bo jak odpaloną
Pamiętajcie, na spokojnie, nie podniecać się.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie chwilę, wywaliło nam tego, cyknęło nam jednego.
Kogo?
Messiego.
No to dojdzie.
To neguję, to mocno.
Jak jest odpalona mapa, to na radiu mnie nie słychać, dlatego kurwa.
No oni mieli odjechać od tyłu, a my od lotniska.
Tam mamy ten. No Ej, jest tam taki...
po prawo w budynku jeden.
Mamy widoczność czarnego Mercedesa.
Wyjdziemy sobie i okulary, co? Tymi lornetkami.
Lornetkami, no.
Suspektów macie od strony lotni, w tym pierwszym budynku.
Jeden się czy nie?
Jeden suspekt podejrzany jest od strony drogi 68.
Proszę o ciszę, po prawej stronie za budynek dwóch biega na balkonie. Od naszej strony. Dwóch suspektów biega sobie po dachu na pierwszym piętrze. I po lewej stronie przy zawalonej części dachu jest również dwóch suspektów, trzech.
Jest też pojazd fioletowy, to jedynka.
David 1, będziemy podchodzić od tej strony, od tej prawej strony, od strony północnego wschodu.
David 1, wychodzimy pod napisem motel, sięgając od strony Joshua Street.
Oni nie mieli od drugiej strony?
Pomyliłem się, my David 2 w sensie. Wy już wchodzicie, tak?
Jesteśmy już na
Od drugiej strony mieliśmy wyjechać.
Od drugiej strony, no co, gdzie ty jedziesz, Gerard?
Od drugiej strony.
Od lotniska mieliśmy jechać.
Ja pierdolę, żeś dał dupy.
Co to dupy, dobrze jest.
Do dupy.
Stron ich weźmiemy.
No tak, no Tak
biega po dachu. Dwóch biega po dachu, celują do nas. Jeden celował. Już nas spali, już spaliły nas. Kurwa.
David, który jest w budynku, naprzeciwko siebie macie napastnika, uważajcie.
Podchodzimy na spokojnie w szykach, nie? Rozstawiać się, nawet
RV do 8182.
Strzelają, strzelają.
Shots fired z naszej strony.
W jednym budynku się kotłuje, widzę tutaj VIP-a.
Uwaga!
Spróbujcie podejść, spróbujcie podejść.
Tam wszyscy w tym są zgromadzeni.
One more, one more.
Down. Two down.
Podchodzimy, Sierpień, nie puszuj tak, no spokojnie.
Ale musiałem się schować, bo dostałem ogień krzyżowy od naszych i od nich.
Trzech tam zostało, zostało trzech plus VIP. Górne piętro, lewa strona budynku.
Drugi down.
Podchodzimy, podchodzimy, sprawdzamy górne piętro.
Sprawdzam dach, dach czysty.
Dach czysty.
Dwa podchodzimy co od schodków.
Prawdopodobnie został jeszcze jeden.
Ustawcie się po kolei i wchodzimy, sprawdzamy każde pomieszczenie.
Jest u mnie, przy VIP-ie.
Idę do ciebie.
Suspect down.
David 1, my obserwujemy z dachu samego budynku.
Dobrze, że to tylko paintball, panowie.
Mam VIP-a na sobie.
I obserwuję teren i
Wszystkie jednotki sprawdzić teren i przechodzimy do ewakuacji VIP-a zaraz.
8:32.
Wszystko w porządku?
Tak.
Bomba do dziadka.
Mamy ich trzeba ewakuować. David 2 podejmie się ewakuacji wszystkich zatrzymanych.
Bomba do dziadka.
David 1 przyjmiecie VIP-a. Zgłaszam.
Eagle może przyjąć VIP-a. Bezpiecznie go oddelegujemy.
10-4.
Lądujemy na dachu. Tym zawalonym.
Dobrze?
Eagle przygotuje się do lądowania.
W jedno miejsce zebrać zatrzymanych.
Dobra.
Zatrzymanych znieśmy na parking, znaczy na basen.
Tu jest dwóch zatrzymanych i ten, VIP.
Eagle wylądował. Mamy na VIP-a przy dziurze. Na dachu.
Trójka osób niech ewakuuje VIP-a. Do heli, hela odlatuje.
Mam na sobie jeszcze jednego zatrzymanego i VIP-a. Dobra.
Panowie, wrzucajcie zatrzymanych do basenu, będą wtedy
Weźcie go i... Niech jeszcze jedna osoba.
VIP-a.
Tak, niech jeszcze... Jeszcze jedna osoba niech do nas podejdzie i będzie nas trójka po VIP-a. Pan wstanie, już pan wstanie. Już bezpiecznie jest.
Ile było suspektów?
Ode mnie jeden.
Dobra, Po fury, podjechać tutaj, utworzyć i medyk możesz wkraczać do akcji, jak będzie bezpiecznie.
Pan idzie za nami. I pan przodem, pan przodem idź, pan idź przodem.
Gdzie dokładnie mam pojechać? Na...
Gdzie jest Ig?
Na drugim dachu.
Na dachu przy dziurze.
Tu będzie.
Dobra, no lecimy do nas na ten drugi dach.
Nie idź tego, idź przodem nasz.
Nie, stój tam,
Rudy.
Jesteśmy Bez dziury.
VIP środkiem, VIP środkiem.
Tutaj przed basen, chodź tu przed basen.
A nie, jest dobrze, wszyscy.
Ilu od was było?
7.
Medyk 10-5?
Dobra. Czyli wszyscy od was.
Eagle ląduje.
Dobra, jest Eagle.
Autoryzujecie mi, żeby
Zapraszam.
Do heli.
5-2.
Za mocny sprzęt.
Jaka dokładnie lokalizacja?
Basen.
Basen, motel.
Jakby w środku.
Wychyliłeś, nie?
No.
Podaje się
Przy zatrzymanych zostaje trzech funkcjonariuszy, reszta obstawia teren, zajmuje dogodne pozycje.
Jeszcze dwóch ściągnąłem tam z balkonów.
Czy ktoś z naszych został ranny?
Neguję.
2, 3.
To jest paintball.
Transportujemy VIP-a na komendę Sandy. Czekamy tam z nim.
Przylećcie mi tu z tym VIP-em. Wylądujcie na motelu.
To nie jest tak, że na cztery głowy chodzisz? Schodzisz? Tylko my teraz klamek nie możemy wyjmować, nie?
No dlatego mówię, że ja jeszcze powiem, co mi się nie podobało, co mają zmienić, poprawić. Jeszcze mamy apel o 20. Ale jak z waszej perspektywy? Możecie też tak się ustawić, żeby podejść do negocjacji. Jak się otworzyć ogień, nie?
Na ile baniek schodzicie z
Eagle 2, 3.
Dobra, wszystkie Davidy na lotnie.
Wszystkie Davidy na lotnisko od razu.
Sam zgłasza do SASP-u. Mogę podjechać na szpital po kolejny zestaw apteczek.
Czekajcie Davidem jeden.
10-2.
To jest David 2 czy 1?
2.
Obojętnie, na razie wsiadamy i jedziemy na lotnisko, więc każdy niech wsiada i tyle.
Aha, dobra.
Teraz się przegrupujemy, zmienimy teamy.
03 10 5 na szpital w celu pytań.
Czyli jeszcze coś?
No zrobimy jeszcze 2-3 razy coś takiego, nie?
Jeden David, weźcie tego VIP-a.
Bo jest druga runda.
Zostaje, VIP nie zostaje.
David 2, cofnijcie się.
Już mamy fulla.
Jedź na lotnisko. Mamy fulla, no.
Idź do Davida 1.
Medyk jedzie z nami, czy co?
Aha, fulla macie?
No to zaraz się podzielimy na nowo.
Dobra, słuchaj, możemy zrobić...
Żeby się na razie tylko na lotnisko dostać. Ładnie podchodziliśmy, fajnie sobie zajęliśmy tą pozycję na tych ruinach, co tam podjechaliśmy na początku. Ale potem mi się nie podobało, bo było straszne raszowanie. Zamiast podchodzić na spokojnie, wiecie, to mi się nie podobało.
no,
Nie wysiadaj.
Jedyne, co mi się nie podobało, fajnie się rozstawiliśmy, nie wiem jak perspektywa drugiej drużyny, ale u nas fajne było to, że się rozstawiliście ładnie frontem do budynku, jakby z zachowaniem naturalnych osłon. Ale nie podobało mi się strasznie to, że potem jak już poszedł kol, że dwóch nie ma, że dwóch leży od nich, to że nagle był taki speedrun i rush do środka. A co gdyby ktoś się czaił na dole i by nam plecy zrobił, nie? No nikt o tym nie pomyślał, więc więcej chłodnej głowy i więcej sprawdzania terenu, nie? Musimy być w 100% pewni, że jest dół bezpieczny, żeby zacząć przejmować górę, bo jak odetniemy im dół, no to już nie mają jakby możliwości nas zaskoczyć, nie? A tak poza tym to wszystko spoko, tylko bardziej zorganizować jeszcze te dojazdy, bo musiały wyglądać. Bo tutaj Gerard, nasz kierowca, to trochę odjebał, nie?
Dobrą pozycję
No dobra pozycja, ale długa droga do tej pozycji, nie?
Bo zaspałem trochę.
David wyruszyły już?
Tak.
10. Davidem na miejscu?
David 2 zaraz na miejscu. David 1 zaraz na miejscu.
Czekam na call.
Jesteśmy gotowi do wejścia.
W takim razie SV do 8182 rozpocząć działania.
Dobra, dawajcie tędy.
Pamiętajcie o tym krzaku, który tam dawał call heli.
No, obywatel jest jeden przy krzaku, przy korcie tenisowym.
Chodź górę.
Gdzie jest David 2? No tam.
Po dach biega, uważajcie z dachu, z dachu, z dachu, z dachu. Pierdolił się, neguje.
One down, one down.
Tak, na dachu jeszcze jeden.
Jeden na dachu, jeden na dachu.
Jest krzak tam.
Tak, leży.
Zbieg na dół.
Drugi down, drugi down. Perła, gdzie jesteś?
Na balkonie.
Pomieszczenie po naszej prawej jest czyste.
Pomieszczenie od działki 25 od lewej jest czyste.
To jest drugie pomieszczenie, tam trzeba. Chodź.
Pomieszczenia.
Pamiętajcie, do ewakuacji VIP potrzebnych jest trzech operatorów, nie?
Dawajcie kole o pomieszczenia, które czyste, które... Zawalone pomieszczenie czyste.
Jedno z zawalonych pomieszczeń również czyste.
Sytuacja z VIP-em.
Rudy do Igla. Widzisz suspektów?
Powtórz jeszcze raz.
Pomieszczenie
10, 3, nie widzę nikogo. Brak widoczności na suspektów.
RSK wjeżdża na teren.
Dobra, teraz tak. Sytuacja wygląda następująco.
To nasza RSK, nasza RSK.
Odbyliśmy VIP-a, mamy VIP-a przy sobie, ale przyjeżdża kolejna ekipa, bo chcą przejąć tego VIP-a. Musimy się rozstawić na terenie pod ostrzałem, więc wszyscy startujemy z jednego miejsca i oni jak będą nas ostrzeliwywać, to wtedy musimy się rozejść, zająć dogodne pozycje i kontrolować sytuację. Po uspokojeniu się sytuacji bądź wyeliminowaniu wszystkich suspektów opuszczamy budynek w szyku i bezpiecznie udajemy się do safe zone'a, który jest na korcie tenisowym.
Wjeżdża od strony północnej.
Fura jaka?
Bergat.
Z drugiej strony też RSK podbierz.
Zaparkował po stronie zachodniej.
Osoba, która jest przyklejona do tego, do płota, to niech się odklei, bo to neguje.
Przez fire, przez fire.
Plecy, plecy basen.
Do budynku, VIP do budynku.
Ewakuuję VIP-a do budynku.
Down.
Jeden budynek jest drugie piętro.
To ja chyba.
One down, one down.
Ja on był bez koszulki.
Na dachu wchodzą.
Second down.
On będzie wchodził na dach.
VIP w budynku, VIP w budynku.
VIP w budynku, VIP w budynku zabezpieczony.
Jednostki do VIP-a.
One down.
Jeszcze obstawiam teren.
VIP jest w budynku tutaj z zawalonym dachem. W pomieszczeniu.
Wchodzą od głównego budynku od strony miasteczka.
Kolega w żółtych goglach, masz jednego za sobą w pokoju.
Down.
Ilu suspektów jeszcze pozostało?
Kogoś na drugim piętrze.
Nie dusić, nie dusić.
Bez setek, panowie.
A to wy, dobra, to wy.
Zabezpieczony?
VIP zabezpieczony.
Widać coś? Jakichś suspektów jeszcze?
Drugie piętro tutaj u nas jeszcze jest.
Jak nie widać, Sprawdzić wszystkie pomieszczenia przed opuszczeniem terenu. I chcę słyszeć. Pokój pierwszy clear.
Zabezpieczony.
Pokój pierwszy też zabezpieczony.
Neguję. Na drugim budynku, zawalony.
Drugi budynek za narożnikiem, podchodzimy go na powoli. No nie podbiegaj, powoli podchodzimy go. Fioletową maskę podchodzimy powoli.
Biegam go od tyłu.
Bardzo dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie, tak to powinno wyglądać.
Dobra, szybko podbiegam do rannego.
Panowie, bardzo ładnie zamknięty z dwóch stron.
Rannego, zabieram naszego rannego.
Pokój trzeci clear.
Cały?
Cały motel clear?
10-2.
Mamy jednego rannego.
W takim razie z budynku drugiego wychodzą wszystkie Davidy i przenosimy VIP-a do fur.
Rannego gdzie dać?
Dobra, koniec szkolenia, przeszliśmy bez szwanku i opuściliśmy budynek, VIP zabezpieczony, zapraszam wszystkich do basenu. Co jeszcze? Zaraz ci będą musieli też pomóc, jak mnie wkurwisz.
Jaki to był
Zara to cię chyba deportuję.
Ty do mnie mówisz?
Nie, do niego.
No.
Ty ciopak.
Jaki ty miałeś numer tej szafki więziennej?
Więzieniakiem to on jest.
1988. Dobra, sierpień, dwa słowa na zakończenie.
No cóż, no co ja mogę panowie powiedzieć? Przede wszystkim no mobilizacja. Musimy nad tym popracować, to jest głównie nasz problem. Musimy szybciej się powoływać, szybciej się dobierać. I tu już chodzi o samą sytuację na komendzie Mission Row. Tam delikatnie trochę burdelu, nad tym będziemy jeszcze pracować, ale już w działaniach przede wszystkim widzę, że każdy myśli, każdy dba o kolegę, a jednocześnie się komunikujemy, więc ja jestem zadowolony z poziomu jednostki.
Od koniec mojej wypowiedzi.
To pogadali?
Perła, coś byś dodał?
Nie, nie, a ty?
Ja bym dodał.
To dodaj.
Generalnie tak. Perła do wyjebania.
Cytaty tutkowe.
Bo to kondom.
Rel, kto za ręce do góry?
Aha, dobra. Dobra, dobra, to wiem kogo będę miał wyjebane mieć.
Kto nie podniesie rąk, ten ma grada. Ciekawostka.
Luz, pozdro. Dobra, będzie szykowała się taka mała reforma sertu.
S?
Mianowicie usiądziemy sobie z Sierpniem i z pilotem i będą teamy składały się według aktywności. Czyli będziemy po prostu układać teamy z najaktywniejszego, teamy będą składały się z najaktywniejszego team leadera i potem będziemy dokładać mu najaktywniejszych operatorów, żeby mogli się normalnie powoływać, a nie, że nie ma kogoś. Osoby z najmniejszą aktywnością, czyli poniżej tam tej normy, no niestety będą wydalane z setu, nie? Od razu to mówię, żeby dawać szansę innym aktywnym osobom. Bo jednak my reagujemy tak naprawdę od samego początku, od pomarańczowego poziomu zagrożenia, więc musimy być aktywni. Przyjęli wszyscy?
Tak jest.
Więc ci, co będą nieaktywni, bo tutaj tacy też są, na przykład taki LPG. Fiut.
Aha! Aha.
Sorry, rel.
No to no niestety nie potrzebujemy.
Kiedy mi nie ma, to mi nie ma.
Nie potrzebujemy, nie? Nieaktywnych.
A, potrzebujecie się.
Jak coś.
No dobra.
Potrzebujemy ludzi aktywnych, ponieważ poziom zagrożenia pomarańczowy jest częściej niż wyższy, nie? Koniec szkolenia SERT, zapraszam do szatni.
Dziecko to samo, pozdro.